Oh, gadget!
Jak ja wyglądam?
Cześć, siemaneczko wam wszystkim, ja jestem Klimatyzacja. Dzisiaj ze mną taka fajna głowa.
Gdzie jestem głowa?
I dzisiaj nagrywamy jak ja buduję domek, ha ha ha. Dobra, patrzcie. Nie to. To. Nie to, to. Dobra, ta kamera. Macie tu, zbudowałem taki fajny ten. Salon. Taka szafa fajna. O, taka szafa fajna.
Głowa chce wyjść.
To głowa wychodzi.
Nie umiem.
To już w głowie pomagam.
Ja jestem upośledzony.
<laughs> Proszę, że głowa wychodzi.
Ja jestem upośledzony.
Głowa wychodzi.
Nie mogę. Ej, patrz, zrobię magię. Patrz.
Patrz na tą magię.
Spoko, stary Maju, twój telefon jest do kitu. Albo nie, spoko, spoko, czekaj, twój telefon jest do kitu.
Dobra. Tylko głowa nie potrafi nic. O, to jest pokój taki fajny.
Ej, patrz, patrz.
Aha.
Nie, głowa żyje. <laughs> Cześć, siema.
Czekaj. Jeśli chcecie, żeby...
Patrz, jak zarosło. Żeby magiczna głowa występowała w odcinkach, dajcie like.
I może będziemy nagrywać Pokémony Go! Jak będziecie chcieli.
Jest
Będziecie chcieli, to komentarze pod filmem. Proszę was dzisiaj.
Nie ma, patrz, jak to zarosło.
Już wam pokazuję wam cały domek. Zaraz wracam.
Na
Teraz. Czy trafię? Nie trafiłem. Tu? Nie. A, dobra, przypomniało mi się. Zaraz do was wracam. No kurde, dobra. Idziecie ze mną niestety. A chciałem zastopować. Halo, głowa smutna jest?
wyjść na dwór.
Dobra, idzie. Idę.
Patrz, jak to...
Kurde, otwórz mi drzwi.
No co?
Dobra, już nie. Patrzcie na tą chłopę. Te liany to był pomysł głowy. No i macie cały domek. O, tak. Macie cały fajny domek. Taki duży. Sam budowałem prawie.
Głowa jest upośledzona, muszę znaleźć kobla, a dobra.
No i taki fajny domek jest. Dach. No i taki. Dach jest fajny. Co nie? Jak jest dach fajny, to dajcie lajka. Łapkę w górę, subka.
Nie kończ jeszcze odcinka.
No nie kończę!
Jeszcze buduję.
No tak. Jeśli będziecie chcieli mieć Pokemony na kanale, <clears throat> to wiecie co, like w górę, subskrypcja w górę, haha.
Oczywiście Pokemony z głową magiczną.
Tak, będzie na kamerce, ha, ha, ha.
O, nie.
Wezmę ten aparat i będę nagrywał.
Dobra, ja nie chcę kamery.
Głowa nie chcę jej, żeby była ten.
Bo ja nie chcę ubierać swojego obliczu. Czekaj. Tu napisać wiadomość. Super.
Chcecie... To czekaj, no. Chcecie Pokemony, dajcie łapkę w górę, lajka, suba. Czemu powiedziałem lajka? Dajcie suba, komentarz. No i będzie spoczko. I będą Pokemony.
Co ja napisałem? Na tabliczce.
I mojej mordy też nie zobaczycie. Ha, ha, ha. Tylko nasze telefony. Ej, no odsuń się.
No chodź ty tutaj.
Tylko nasze mordy będzie. Naszej mordy nie będziecie widzieć, ale nasze ciała to ten.
Zobacz, co jest napisane na tabliczce.
Czekaj.
A gdzie jesteś?
Czekaj. O, idę. <clears throat> Komornik. <laughs> Przeczytajcie sami to. Czekaj. O, nie trafię, nie trafię, nie trafię, nie trafię. O. O, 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 o. No, odsuń się. No kurde, jak chciałem widzom dać, żeby przeczytali. To sobie zastopujcie sobie filmik i zobaczycie.
Cześć.
A my dalej lecimy. No. Wow. Czy ja wcisnąłem F2. Kaktus. Dobra.
Najwyższy kaktus na świecie.
Budujemy moje piętro. To jest mojego... To jest głowy. To jest moje. I nie, sam sobie budować tutaj. Takie duże, a nie wiadomo co budować. No mów.
Chcesz zobaczyć najwyższego kaktusa na świecie?
Nie.
Ej.
Wow. Wow. Co ma tam na czubku?
Widzisz tego kaktusa?
Oluju.
Widzisz tego kaktusa?
Czekaj. Jeszcze większego zrobię.
Nie ma, nie ma, czy widzisz tego kaktusa?
Tak, jeszcze buduję. Da, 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 da.
No to powiedz, kiedy skończysz. Powiedz, kiedy skończysz.
Dobra.
Da, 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 da. Ja już się nie widzę.
Nie ma. Ja cię widzę.
Weź. Ja cię letko widzę.
Ja też taki czarne coś.
Ja widzę taki cień.
Dawaj, mogę.
No buduję.
Ej, widzisz tego kaktusa?
Jeszcze buduję.
To powiedz, kiedy skończysz.
Dobra, my zaraz będziemy musieli kończyć.
No nie, powiedz, kiedy skończysz kaktusa.
O, chyba skończyłem.
Dobra, stań na nim.
Nie, jeszcze nie. <laughs>
Widzę cię.
A cię mało widzę.
Ja widzę tylko twój cień.
O, 256 bloków.
Dobra, widzisz tego kaktusa?
WTF. Tak, taki duży. A ja ciebie prawie nie widzę.
A ja nie widzę.
Wow!
A ja nie widzę.
<laughs> WTF.
<laughs> Masz kaktusa w ekwipunku.
Ale długo spadałem. 15 kaktusa.
Ja ponad stak. <laughs>
<laughs> Dobra, my już będziemy kończyć powoli.
To ty jesteś. Dobra, za to, że kończymy, to murujemy klimę.
Chyba klimatyzacja, ale dobra. Dobra, murujemy mniej, kończymy. To szybko to muruj.
To zostało czasu.
7 minut jest! Musimy zaraz skończyć. A, szybko, szybko, szybko. Dobra. Cześć, siemaneczko. Dajcie łapkę w górę, suba, komentarz i do zobaczenia w następnym odcinku. Może z Poketrolli. Dzisiaj był ze mną, była dzisiaj ze mną głowa. No halo! Głowa.
Nara, nara.
Nara, nara, siema. Będą Poketrolle może na kanale, jak będziecie chcieli. Wow, nie to wcisnąłem. Będą może Poketrolle. I jak chcecie Poketrolle, to łapka w górę. I komentarz. Chcę Poketrolle. Dobra. Na razie.